Przede wszystkim kreatywności. One tworzą coś nowego z rzeczy, które właściwie zostały przeznaczone do wyrzucenia, do utylizacji, a my im nadajemy drugie życie. I robią coś, robią coś pożytecznego, coś, co zabiorą ze sobą, z czym się będą potem bawić. A przy okazji uczą się, tak jak dzisiaj właśnie, jak wygląda iglo, co wokół tego iglo. Uczę jeszcze w szkole podstawowej i w gimnazjum. I to jest właśnie mój pomysł na zajęcia pozalekcyjne. I one się cieszą bardzo dużą popularnością w tej szkole. Zawsze na początku roku mam bardzo dużo chętnych do, do tych zajęć. One się bardzo cieszą właśnie, że, że, że coś innego można stworzyć z tego, co chwilę temu można było wyrzucić.
Jak wam się malowało? Podobało wam się zajęcia?
Tak.
Co najbardziej tutaj było fajnego, kreatywnego?
Jak robiłam pingwinki.
A tobie?
Dla mnie fajnie było, jak y, robiliśmy pingwinki, no. Pingwiny było najlepsze.
Ale było trudne klejenie, malowanie, wymyślanie.
Było trudne. Mm, iglo do tego sklejania tych, tych było trudne.
To jest właśnie zadanie na, na kreatywność, że dodając no, niewiele elementów albo zginając, wycinając, można stworzyć właśnie z tych śmieci, że tak powiem, no coś fajnego. Tutaj mamy jeszcze trzy zajęcia raz w miesiącu i za każdym razem myślę, że będzie coś innego. Jest różny stopień umiejętności u, ty, u tych dzieci. Przyznam się, że, znaczy ja już znam swoje dzieci w szkole i wiem na ile, tak, bo ja z nimi pracuję na co dzień.
Tak, pracuje pani z nimi.
Tutaj były dzieci różne wiekowo, ale świetnie sobie radziły.
Każda umiejętność tutaj jest kształcona i myślę, że, że to zostaje potem. Nie tylko ta pobudzona wyobraźnia, kreatywność, ale właśnie też manualne
Umiejętności.
umiejętności.
Dzieci.
Tak, ja uwielbiam właśnie zajęcia szczególnie z małymi dziećmi, bo ich wszystko cieszy, tak? I tego typu zajęcia cieszą i mnie, i dzieci. I one bardzo, bardzo lubią właśnie tego typu. Jeszcze nie, wchodzą, nie wchodzą do, do pracowni, a już pytają, co będziemy robić. I to dla mnie jest największa satysfakcja, tak?
Dla nich jest to, bo to niespodzianka dla nich.
Tak, tak.